Hejka kochani, dzisiaj nagrywam dla Was specjał z okazji sześćset subów, czyli będę nagrywać dla Was A S M R. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że zapomniałam Wam pokazać, że jak nagrywałam filmik, co zostałam na zajączka, to ominęłam naszą kaczuszkę Wiesię i króliczka Uszatka, więc ich Wam zapomniałam pokazać, przepraszam bardzo, ale właśnie ym, tutaj oni są, bo ja z nimi śpię. Ten, kto śpi z jakimiś proszakami, niech zostawi łapkę do góry. No a my już przechodzimy do rozpakowywania tego. Czekajcie chwilę, może ja sobie tutaj dam kamerkę, będziecie mnie widzieć. Dobra, ja już tu siadam i... Aha, będziecie mnie tylko tak widzieć. Dobra, to trudno, to ja będę stać. I będziemy... Nie wiem w ogóle, jak to się rozpakowuje. To się prezentuje tak, nie wiem, gdzie to, em, gdzie to można kupić ogólnie. Ja dzisiaj jeszcze wam będę nagrywała drugi specjał, znaczy trzeci, e, ale tego dowiecie się wieczorem, bo właśnie wieczorem będę dla was nagrywać, więc jeszcze nam, dla, e, nie zdradzam wam. Dobra. Nie wiem, jak w ogóle to się tu otwiera, więc poczekajcie, jak ja to otworzę, to zobaczymy, dobra, bo ja w ogóle nie wiem, gdzie, jak tu się to otwiera, więc poczekajcie chwilkę. Dobra, widzowie, ja z tym musiałam iść do mamy, żeby mi to otwarła, bo ja serio nie umiałam tego otworzyć, patrzcie, jak to było przeszyte tu. Dobra, teraz to już wyjmiemy sobie. Pierwszy glutek, tak wygląda. Są jakieś kuleczki. Jest niebieski. Drugi glutek. To jest już slajmik. Ehm, czekajcie chwilkę. O, tak on wygląda. Taki jaskrawy, różowy. U was na filmie się wygląda, yy, wygląda jakby to był beżowy, ale to jest różowy, tylko że taki jasny. To jest glutek. I można na sobie to stawiać. Kolejny glutek to... Um, czekajcie, bo muszę tu to wyciągnąć. No, tylko wyciągnąć. Czekajcie chwilę. To to po prostu rozetnę i...
Okej, dobra, jest, mam. Rozci- musiałam to rozciąć. Kolejny glutek to jest taki sam glutek jak ten, tylko że zielony, on tak się prezentuje. Mam już piramidkę. No i teraz ostatni i to jest już e, taki jakby... No to jest taki gigantyczny piasek, zobaczcie, to się... O, tylko że on jest bardzo twardy, więc dobra, ja to już mam tutaj ułożone, wy tego nie widzicie, bo ja tu mam kamerę wysoko. Teraz musimy wydostać jakoś stąd te małe drobinki. Boże, ja nie wiem jak. A dobra, tak, ja już wiem. Tylko musimy te opakowanie całe rozwalić, więc jak to już rozwalę wszystko, to się zobaczymy. Widzowie, trwało to tak długo, że musiałam rozerwać całe pudełko i wyjąć wszystkie dekoracje, które mi po prostu się rozsypywały. Nie mogę wam teraz ich pokazać, bo się rozsyp-, rozsypią. I nawet w dodatku pocięłam sobie palec. Więc no, otwieramy pier- pierwszego glutka. Znaczy pierwszy to będzie piasek kinetyczny. Taką śmierdzi, fuj. Zobaczcie. No po prostu pachnie jak piaskiem. To jest twarde jak kamień, widzowie. Twarde jak kamień. Da się przynajmniej tak zgniatać. Ale twarde jak kamień normalnie, więc na razie tego nie używamy. Bo nie wiem, co się z tym stało, ale jest nap- naprawdę twarde jak po prostu kamień. Śmieci mam tam. Dobra. Drugi glutek to jest ten zielony. Ja się boję go tutaj otwierać, bo to jest moje biurko. I jak go, ją, go, te biurko uszkodzę albo po prostu tym glutkiem. No po prostu to jest glutek, popatrzcie, taka woda glut, nie? Ale dziwny, normalnie się przykleja do palca. Ale dziwne to jest. To muszę umyć ręce potem. To jest mega dziwne, ja takiego czegoś nigdy nie dostałam. Mega to jest, takie, takie jak galaretka po prostu. Ja na razie tam nie dodaję tych e, różnych, e, wiecie, dodatków. Chcę, żeby to było tak. Dobra, to na razie z, tej, z tą folią pakuję. Tylko chciałam wam pokazać, jak to się prezentuje. Okej. Trzeci glutek to jest ten różowy. Ja mam już uszmarane te palce. O, on chyba świeci w ciemności, patrzcie. No to są takie plamki jakby. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie. Dobra, uwaga, otwieram.
To też się będzie tak lepić do tej, do tej przykrywki. To jest zupełnie jak to, tylko że twardsze, bo to się nie lepi do palca, widzicie? Tak. Ej, lepi się, nie. To jest takie samo jak to. A myślę, że się nie lepi, ale po prostu jak tak delikatnie, no to to po prostu jest takie miękkie bardzo. Więc no, do zabawy polecam, ale jeśli chcecie to otwierać, to kiepsko, bo to się chyba z pół godziny otwiera. Dobra, ja to już chowam, bo nie chcę się tym uciapciać. Dobra. I kolejny glutek to jest po prostu takie coś, które jest lekkie mega. I to są takie kuleczki. O, to jest bez przykrywki, bo to są po prostu takie fajne kuleczki, które się rozciągają. Mogę to wyjąć? Czy nie mogę tego wyjąć? Ja nie mogę tego wyjąć? Co? I po prostu tym glutkiem możecie się bawić ile chcecie, bo on wam nie zabrudzi, bo to się po prostu nie przykleja. Po prostu jak jakaś guma. Znaczy przykleja się do palców, ale nie tak jak tamte, więc można się spokojnie tym bawić, nic wam nie zrobi i nie ubrudzi. Więc no ja na razie nie daję chyba, znaczy może do tego dam i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Zabiorę sobie trochę tego. Już to oszmarodziłam tym różowym. Dobra, zabiorę sobie trochę tego jeszcze. I mam tak, i mogę go rozciągać, czy nie mogę? Się strasznie lepią do palców. Ui, a nie, on się nie rozciąga. Ui. Ale no na przykład jak dodam jakąś kuleczkę małą, to nawet nie będzie widać, że to jest ta kuleczka. Więc mega fajny do zabawy. Ten się w ogóle nie przy, znaczy przykleja się, ale do palców, ale tak ogólnie no to nie przykleja się do niczego, jest taki mega fajny. Dlatego on jest bez przykrywki, bez tej folejki. I ocena moja... Nie, już mój, moje biurko jest usmarane. Dobra. Ocena glutków mojego tego dziesięć na dziesięć, bo się w ogóle yy, yy, go... No fajny jest w ogóle i go nie ubrudzisz się. Ten się bardzo lepi i można coś tym ubrudzić, więc daję siedem na dziesięć. Ten osiem, bo ten jest mega fajny też. Tak jak ten, ale daję, no bo ten jest takiego jak galaretka, ten jest fajny. Więc daję, ten jest, patrzcie, dziesięć, osiem, czekajcie, dziewięć, nie czekaj, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, bo w ogóle jest taki, no fajny, ale on też był bez przykrywki, bo jest twardy kamień. Więc daję moją ocenę cztery. Czyli tutaj mamy dziesięć, dziewięć, osiem i cztery. No a te drobinki są mega fajne, ale uciekają. Można też je użyć do, do koralików, do jakichś bransoletek fajnych. Więc no polecam. Tak mi się to prezentuje. Jeszcze z tym. No, więc ja to tutaj odkładam, posprzątam, umyję ręce i widzimy się potem. Chciałam Wam jeszcze, widzowie, pokazać, że jeszcze zapomniałam o takich piankach, które też były dodatkiem. Takie małe pianeczki. No i jeszcze takie małe drobinki, o te srebrne, co tam widzicie. To właśnie o nich też zapomniałam. Wam nie pokazałam wcześniej. Więc tak to się wszystko prezentuje. Popatrzcie. No to tak się teraz wsypało. Czekajcie, ja wam y, zrobię po prostu zdjęcie na poście, jak to wszystko razem wygląda, a my już się żegnamy i widzimy się w następnym odcinku. Bye!